Nie ośmieszajmy ideałów komunistycznych. To najgorsze. No i dla wszystkich, którzy chcą współpracować z IKOR w Polsce, to Was informuję. Analiza IKOR jest tutaj błędna. IKOR w kwestiach polskich powtarza to, co Razem, powtarza to, co Ikonowicz, powtarza to, co IPN. Nawet idąc dalej, mówiąc, że Jaruzelski to jest faszysta.
Ja faszyzm postrzegam jako brutalną formę panowania burżuazji, czy szerzej brutalną formę panowania klas posiadających. No i w tym momencie no jakby wystawiamy poza nawias zjawiska, które nie są taką niezbędną cechą tego faszyzmu, czyli właśnie rasizm, antysemityzm, jakiś tam właśnie geneza tego ruchu poprzez jakiś tam ruch wojskowo-kombatancki. No, możemy sobie wyobrazić taki faszyzm, który właśnie no, jest taką brutalną formą rządów właśnie tej klasy posiadającej, jakby pozbawiony tych elementów. I w tym sensie faszyzm no to jest zjawiskiem starszym niż XX wiek i oczywiście faszyzm nie skończył się w 1945 roku. No.